Często źle interpretujemy sytuacje, które mają wokół nas miejsce lub nas bezpośrednio dotyczą. Przez to reagujemy impulsywnie, nieprzemyślanie, atakujemy lub doprowadzamy do sytuacji, w której dochodzi do niezręcznych nieporozumień. Aby tego uniknąć, zanim coś odpowiemy albo odpiszemy, lepiej się zastanowić, policzyć do 10, dać czas na zastanowienie też drugiej osobie i nie załatwiać takich rzeczy przez telefon, tekstowo, lepiej w cztery oczy. Ponieważ będąc już bezpośrednio face to face, czyli twarzą w twarz, powstrzymujemy się od negatywnych określeń, nie jesteśmy tak skorzy do atakowania i zdecydowanie jesteśmy bardziej nastawieni na to, żeby się dogadać, wyjaśnić na spokojnie, co myślimy i czujemy, ale wtedy lepiej, żebyśmy wyrażali faktycznie stan rzeczy, to jak coś widzimy lub czujemy, niż wycofywali się ze swoich oskarżeń. Jeśli zgadzasz się z tym, co powiedziałem w tym materiale, zapraszam Cię do sekcji komentarzy. Jeśli nie, również Twoje zdanie się liczy i miło mi będzie, jeśli odwiedzisz moją stronę. Do zobaczenia.